Zapraszamy na zwariowaną przygodę halloweenową mopsa Budynia. Rozdział pierwszy. Straszny apetyt. Koza Klementyna od samego świtu brykała po podwórku, radosna jak konfetti na balu przebierańców. Jej dzwoneczek na szyi dźwięczał wesołą melodię, a oczy błyszczały jak dwa cukierki w sreberkach. Budyń, budziochu! Wołała, przeskakując z kopytka na kopytko. Dziś jest Halloween, słyszysz? Halloween! Za co się przebierasz? Ja mam już cały strój. Będę najstraszniejszą wiedźmą od czasu, gdy, no, wiedźmy wymyślono. Mops, który próbował właśnie uciąć sobie drugą drzemkę tego ranka, spojrzał na nią jednym okiem. A po co mam się przebierać? Mruknął. Mój naturalny urok jest wystarczająco oszałamiający. Nie da się lepiej wyglądać. A poza tym, co to w ogóle jest to całe Halloween? Halloween? Ach, Halloween! Poprawiła go żywo koza. To święto, w którym wszyscy przebierają się za duchy, wiedźmy, potwory i straszydła, bo kiedyś wierzono, że w tę noc duszki chodzą po świecie i robią psikusy. Ha! Prychnął Budyń. To głupie! Jakim cudem ktoś po prostu ustala: o, dziś będzie święto straszenia i wszyscy skaczą w kostiumy. Jak tak można? Klementyna spojrzała na niego tak, jak patrzy się na kogoś, kto nie wie, że pączki są pyszne. Oj, budziochu, to nie tak. To długa tradycja. Dawniej robiło się ogniska i straszne maski, żeby odpędzać złe duchy. A teraz... Jej oczy zabłysły. Teraz mamy słodycze i strasznie fajne zabawy. A ja ogłaszam dzisiejszy dzień świętem mopsa, oświadczył dumnie Budyń, podnosząc łapkę jak król, który właśnie zjadł koronę z piernika. Każdy mops może spać cały dzień, bez przebieranek i bez duchów. Koza aż zatrzęsła rogatą głową. Budyń, ty się po prostu boisz, powiedziała z przekąsem. Tych świecących oczu i potworów z wielkimi zębami. Ja? Bać się? Mops uniósł brew i udawał, że siewa z odwagą. Fi, Ja się tylko boję braku jedzenia. Klementyna postanowiła uderzyć w sedno. To dobrze, że o jedzeniu mówisz, zaczęła powoli, bo Pola z mamą wystrugały ogromną dynię i podobno w środku są ukryte cukierki. Nagle Budyń wyprężył ogonek jak antenkę nasłuchującą najważniejszych wiadomości świata. Cukierki? Wyszeptał, oblizując się. A więc jednak Halloween nie jest takie głupie. Mógłbym się bardziej zainteresować tradycją. Wieczór zapadł szybko, jakby ktoś zgasił słońce pstryknięciem palców. Księżyc zawisł wysoko na niebie, żółciutki jak ogromny plaster sera, z którego ktoś już ukradł jeden kęs. Jego mleczne światło rozlewało się po ogrodzie, rzucając długie cienie drzew i krzaczków, powykręcane, przypominające straszne dłonie, wyciągające się po każdego, kto odważy się wejść. Pośród tych cieni, przy samym płocie, przemykała niezdarna, okrągła postać. Potykała się o każdy korzonek, a jej uszy sterczały jak dwa radary wykrywające słodkości. Jej wzrok przyciągnęła wielka dynia z wyciętą buzią tak straszną, że nawet pajęczyna obok trzęsła się ze strachu. W środku migotał płomień świeczki, nadając jej jeszcze bardziej ponurego oblicza. Mops przełknął głośno ślinę, jakby liczył, że wraz z nią odleci cały strach. Myśl o jedzeniu, myśl o jedzeniu, powtarzał sobie w duchu, jak zaklęcie na odwagę. Zrobił krok, potem drugi, aż w końcu ruszył pewniej. Wcale nie jesteś groźna, mruknął, choć głos mu zadrżał jak galaretka malinowa. I pachniesz jak deser. Zyskujesz przy bliskim poznaniu. Ale ty wielka. Najpierw spróbował dynię wypchnąć w bezpieczne miejsce, używając całej swojej siły. Pchał, pchał i nic. Ani drgnie. Postanowił, że dalej nie będzie się męczył i spróbował odgryźć kawałek. Ale dynia była twarda jak kamień. Już chciał westchnąć zrezygnowany, gdy nagle coś w środku się poruszyło.
Dynia drgnęła. Budyniowi sierść zjeżyła się na grzbiecie i oblały go zimne poty. Duch, duch dyniowy! Mści się za to, że próbowałem go zjeść. Zaskomlał i odskoczył, jakby dynia chciała go ugryźć w ogonek. Zaczął biec, ile sił w łapach, a jego uszy trzepotały jak dwa strachliwe motylki na wietrze. Tymczasem dynia poruszyła się ponownie. Wieko z miąższem uchyliło się szerzej, a ze środka wyskoczył kot Miecio, który wygrzewał się przy świeczce. Wyszczerzył zęby w uśmiechu i z cichym chichotem powiedział: A strasznego Halloween, budziochu! Mops zatrzymał się dopiero pod kurnikiem. Dyszał ciężko, jak pies, który uciekł przed wielką porcją warzyw. Nigdy więcej takich przygód, sapnął. To święto nie jest dla mnie. Rozdział drugi. Cukierek albo psikus. Następnego dnia koza Klementyna pękała z ekscytacji, jak dmuchany balonik. Biegała po całym podwórku i każdemu opowiadała o przebraniu Poli. Widziałyście, dziewczyny? Beczała do kur na grzędzie, które ziewały znudzone. Pola wygląda jak prawdziwa czarownica. Ma kapelusz tak wielki, że mógłby służyć za namiot. Budyń leżał na trawie, próbując udawać, że Halloween wcale go nie interesuje. W końcu drzemki były takie ważne, prawie tak ważne jak jedzenie. I na co komu to całe przebieranie? Westchnął ciężko. Przecież można leżeć tak sobie i nic nie robić. Zresztą zawsze uważałem, że najlepiej być po prostu sobą. Klementyna aż prychnęła. Oj, budziochu, nic nie rozumiesz. W Halloween przebrane dzieci chodzą od domu do domu i dostają za to słodycze. Powiedziała z szerokim uśmiechem, jakby sama była lizakiem. To było jak wytrych do głowy mopsa. Cukierki za darmo? Powtórzył z szacunkiem. Czyli wystarczy chodzić i brać. Nie, to niemożliwe. Przecież to brzmi jak święto stworzone dla mnie. Jakie jest zaklęcie, by to zdobyć? O, cukierek albo psikus! Krzyknęła radośnie koza, potrząsając rogatą główką. Mops aż rozdziawił pyszczek. I to naprawdę działa? Tak po prostu? Mówisz i dostajesz cukierki?
Zapytał z oczami wielkimi jak dwa pączki z lukrem. Tak, tak po prostu, potwierdziła koza. Ale musisz się przebrać, żeby zaklęcie zadziałało. Gdy tylko Klementyna odeszła, by dalej podziwiać strój Poli, Budyń szybko rozejrzał się na boki i po chwili owijał się w stare, pogniecione prześcieradło. Ciągnęło się za nim po błocie, a on potykał się co trzy kroki, ale mimo to był pewien, że każdy, kto go zobaczy, zadrży ze strachu. Cukierek albo psikus! Powtarzał do siebie, ćwicząc zaklęcie. Cukierek albo cium! Nie, psikus! I ruszył na turniej po podwórku. Zapukał łapką w drzwi kurnika. Cukierek albo psikus! Powiedział głośno, przejęty swoją nową rolą. Zośka popatrzyła na niego zaspana. Cukierków nie mam, gdaknęła. Mogę ci dać trochę ziarenka. Mops skrzywił się, jakby właśnie połknął całą cytrynę. Ziarno? W Halloween! Oburzył się i odszedł, mamrocząc. Zośka, ja widzę, że ty nie masz elementarnej wiedzy o tak ważnej tradycji. Powinnaś się wstydzić za swoje zachowanie. Żegnam ozięble. Ruszył dalej, licząc, że mieszkańcy obory będą bardziej tradycyjni. Cukierek albo psikus! Powtórzył już mniej entuzjastycznie. Krowa Matylda uśmiechnęła się dobrotliwie i podała mu marchewkę. To samo zdrowie, powiedziała, ale ja chcę samo słodkie. Jęknął Budyń i odezwał się jeszcze ciszej. Matyldo, ty kompletnie nie czaisz ducha Halloween. W ten dzień można jeść słodkie. Wyszedł oburzony, ale jeszcze nie całkowicie zrezygnowany. Jego wzrok padł na gąsiora Gucia, który gdy tylko usłyszał zaklęcie z ust mopsa, dumnie wypiął pierś i podał mu świeży listek sałaty. Oto przysmak, prawdziwa słodycz natury. Budyń spojrzał na liść z ogromnym wyrzutem. A, Gucio, jesteś zupełnie nieprzygotowany do świętowania tradycji. Totalna porażka. Żenada! Sapnął, zostawiając sałatę za sobą. Zmęczony z prześcieradłem oblepionym błotem i zerowym stanem cukierków w pyszczku, Budyń doczłapał się do płotu, na którym siedział kot Miecio.
Cukierek albo psikus, wymamrotał mops zrezygnowany, ale pewnie też masz marchew albo sałatę. Miecio oblizał się i uśmiechnął podejrzanie szeroko. Ale skąd? Zamruczał. Mam lizaka. Zwinąłem ze stołu. Z pewnością był Poli. Lizak błyszczał jak skarb. Oczy Budynia stały się większe niż dynia z ogrodu. Słodkie? Daj mi, ja chcę słodkie! Zapiszczał. Oj, nie tak prędko, uśmiechnął się Miecio chytrze. Wymienię go za coś pysznego. Masz może marchew albo sałatę? Mops spuścił głowę tak nisko, że aż prześcieradło zakryło mu oczy. Miałem, ale wszystkim tym wzgardziłem w imię tradycji. Bąknął cicho. Kot pokiwał głową, ledwo kryjąc uśmiech. No widzisz, Budziochu, czasami nie warto być aż tak przywiązanym do tradycji i dać sobie więcej luzu. Rozdział trzeci. Klątwa krówek. Wieczór opadł na podwórko jak miękki, ciemny koc. Pola wróciła właśnie do domu z wyprawy po cukierki. Jej torba była tak wypchana słodyczami, że szeleszczące papierki wystawały z każdej strony jak kolorowe wstążki. Ale nazbierałam skarbów, uwielbiam Halloween, powiedziała z dumą i położyła torbę przy łóżku. Budyń przyglądał się temu z korytarza, chowając się za kapciami pani Klaudii. Jego oczka błyszczały jak dwa świeżutkie dropsy malinowe. Gdy tylko Pola zgasiła światło, mops ruszył cichutko jak ninja. Przynajmniej próbował, bo jego głośne sapanie zdradzało zamiary. Wślizgnął się do pokoju Poli na brzuszku, centymetr po centymetrze, aż dotarł do skarbu, wielgachnej torby pełnej słodkości. Chodźcie do tatusia, moje cukieraski, zaszeptał, oblizując się łapczywie. Wsunął głowę do torby i od razu jego wzrok padł na otwarte opakowanie pełne krówek. To było jak znak z nieba. W obawie, że zaraz ktoś go nakryje, wcisnął naraz 3, 4, a potem 5 krówek do pyszczka. Bez opamiętania starał się je wszystkie naraz pogryźć.
I wtedy zrobiło się niebezpiecznie słodko. Budyń poczuł, że coś jest nie tak. Jego oczy rozszerzyły się jak dwa talerze. Krówki skleiły mu usta. Próbował je otworzyć, ale nic. Ani drgnął. Język przykleił się do zębów, jakby postanowił zamieszkać tam na stałe. Próbował szczeknąć. Nic z tego. W panice spróbował odskoczyć od torby, ale zamiast tego ta wciągnęła jego głowę jeszcze bardziej. Mops zaczął kręcić się w kółko, jak przerażony bączek. Z impetem wpadł w fotel. Potem zburzył stos zabawek, a na koniec potknął się o dywan i runął jak paczka pierników prosto na stoliczek. Hałas obudził śpiącą do tej pory Polę. Budyń! Dziewczynka zapaliła światło i zawołała. Spojrzała na mopsa, który dalej walczył, by ściągnąć z siebie torbę. I zaczęła się śmiać tak mocno, że aż położyła się na łóżku. Ojej, ty słodki potworze! Chichotała. Zmieniłeś się w halloweenowego mopsa. Podeszła w końcu do niego i pomogła mu się wydostać. Jednak Budyń w panice wybiegł z pokoju. Nie chciał stracić swoich krówek, nawet jeśli trzymały się go mocniej niż magnes lodówki. Dysząc, dopadł za stodołę. Ostatni cukierek, który udało mu się zwinąć, miał w łapce. Chciał go zjeść, ale jego pyszczek nadal był zamknięty jak sejf. Jęczał. Nagle coś wyskoczyło zza drzewa. Budyń aż podskoczył i mało nie odleciał na uszach. W mrocznym świetle księżyca pojawiała się postać z prześcieradłem na grzbiecie i dynią na głowie z przerażająco wyciętą twarzą. Cukierek albo psikus! Zawyła. Strach przeskoczył z łap mopsa na jego ogon i z powrotem. Pisnął tak wysoko, że nawet nietoperze zrozumiały. Ratunku! W tej samej chwili jego pysk otworzył się gwałtownie, jakby ktoś rozłączył dwa bardzo uparte magnesy. Krówki w końcu puściły, a Budyń, wciąż trzęsąc się ze strachu, zrobił krok do tyłu i huknął zadem w drzewo.
To wystarczyło, by ostatni cukierek, ten najcenniejszy, który tak długo trzymał w łapce, wyskoczył w powietrze jak wystrzelony z katapulty. Koza schyliła się z zadowoleniem. O, dziękuję, Budziochu. Widzę, że przygotowałeś się zgodnie z tradycją. Uśmiechnęła się. I że Halloween jednak potrafi jeszcze być straszne. Budyń usiadł, zrezygnowany jak mops, któremu właśnie przepisano dietę. To nie Halloween jest straszne, mruknął. Straszne jest życie bez słodyczy. Hej, jesteś tam jeszcze? Jeśli doceniasz to, co robimy, zostaw subskrypcję na kanale oraz komentarz i lajka pod tym filmem. Dla ciebie to nic wielkiego, a nam pomoże w tworzeniu kolejnych wciągających bajek. Dziękujemy i życzymy słodkich snów.